Lata pięćdziesiąte dziewiętnastego wieku to intensywne poszukiwania węgla kamiennego na naszym terenie. Przy okazji dokonano nieoczekiwanego odkrycia. Z jednego z odwiertów wypłynęła woda. Miała lekko słonawy posmak i to skłoniło właściciela odwiertu do oddania jej do analizy. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku wrocławscy uczeni orzekli, że jastrzębska woda to solanka jodobromowa. Uznano skład chemiczny wody za doskonały i nadający się do leczenia ludzi. Prusacy szybko przystąpili do działania. Podjęli decyzję o powołaniu uzdrowiska w Jastrzębiu Dolnym. W międzyczasie o tych planach dowiedział się młody hrabia ze Ślęzy pod Wrocławiem. Był to Felix von Königsdorf. Wiosną tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku zakupił dobra w Jastrzębiu Dolnym, a już kilka miesięcy później otworzył pierwszy sezon uzdrowiskowy. Z dobroczynnych właściwości solanki skorzystało wówczas ponad sto osób. W ciągu kilku następnych lat jastrzębski kurort zmienił się nie do poznania. Hrabia założył park zdrojowy, na terenie którego pojawiły się takie obiekty jak dom zdrojowy, łazienki, szwajcarka. Wytyczył też główną aleję, którą nazwał ulicą Pauli, na cześć swojej żony. Wzdłuż drogi powstały pensjonaty i sklepy. Zmianie uległa nawet nazwa uzdrowiska. Odtąd brzmiała ona Bad Konigsdorf Jastrzemb. Niestety ambitny hrabia po kilku latach wpadł w tarapaty finansowe i musiał odsprzedać kurort. Nastąpił okres często zmieniających się właścicieli. Pod koniec dziewiętnastego wieku nadano uzdrowisku nowy kierunek działania. Uznano, że Jastrzębie doskonale nadaje się do leczenia schorzeń dziecięcych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku otwarto żydowską lecznicę dla dzieci. Rok później w ślad za Żydami poszli też ewangelicy i katolicy, którzy postarali się o własne sanatoria dla najmłodszych. W tym czasie w jastrzębskim kurorcie pracował już lekarz z Wielkopolski, Mikołaj Witczak. Postanowił zaryzykować i zakupił uzdrowisko. W następnych latach przyczynił się do dalszego rozwoju zdrojowiska. Żydzi zakupili na swoje potrzeby kamienice, ewangelicy wybudowali nowy gmach Betanii, a katolicy rozbudowali zakład Marii. Doktor Witczak postarał się też o nowy gmach łazienek. Bodaj najważniejszą inwestycją było jednak podłączenie Jastrzębia do sieci kolejowej. Odtąd kuracjusze mogli w cywilizowany sposób dotrzeć do pięknego kurortu, a jego właściciel mógł liczyć na zwiększenie frekwencji.
Ten bujny rozwój przerwał jednak wybuch pierwszej wojny światowej. Po jej zakończeniu synowie doktora Witczaka, Mikołaj junior i Józef, wzięli czynny udział w powstaniach śląskich, walnie przyczyniając się do przyłączenia naszej ziemi do odrodzonej Rzeczypospolitej. Synowie doktora okazali się bardzo dobrymi zarządcami i w ciągu dwudziestu lat doprowadzili uzdrowisko do pełni rozkwitu. W pierwszych latach skupili się na remoncie podniszczonych obiektów. Od połowy lat dwudziestych rozpoczął się boom budowlany. Powstała nowa siedziba dyrekcji, Łazienki cztery, muszla koncertowa, letnisko oficerskie, sanatorium imienia Piłsudskiego. Swój kształt zmienił dom zdrojowy, Łazienki jeden oraz pijalnia wód. W latach trzydziestych Jastrzębie-Zdrój było zaliczane do grona najbardziej popularnych uzdrowisk w tej części Polski. Bracia Witczakowie starali się poszerzać ofertę nie tylko dla kuracjuszy, ale także dla letników i osób poszukujących rozrywek weekendowych. Duży nacisk kładli na rozwój sportu. Kurort dysponował kortami tenisowymi, nowoczesnym basenem, a nawet skocznią narciarską. To właśnie skocznia narciarska do dzisiaj wzbudza wiele emocji. Być może dlatego, że jak dotąd jest to jedyny obiekt w parku, który nie został uwieczniony na fotografii. Skocznia powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku na skarpie za letniskiem oficerskim. Co ciekawe, był to jedyny tego typu obiekt na Górnym Śląsku. Co jakiś czas organizowano w Jastrzębiu cykliczne imprezy sportowe, takie jak zawody pływackie, wyścigi kolarskie czy mecze tenisowe, które przyciągały rzesze ludzi spragnionych wrażeń. Wiele działo się również w Parku Zdrojowym, gdzie przygrywała orkiestra, a wieczorem odbywały się dancingi oraz wiele imprez kulturalnych. Kurort miał ogromne szanse, by wskoczyć do czołówki polskich uzdrowisk. Niestety, znowu na przeszkodzie stanęła wielka polityka. Wybuch drugiej wojny światowej przyniósł wiele nieodwracalnych zmian. Po jej zakończeniu uzdrowisko tylko na chwilę powróciło do prawowitych właścicieli. Rozpoczęli remonty zniszczonych obiektów, jednak ówczesne władze podjęły decyzję o nacjonalizacji, czyli o upaństwowieniu uzdrowiska. Tym sposobem Witczakowie zostali pozbawieni majątku.
Niestety państwo nie było w stanie tak dobrze zarządzać uzdrowiskiem jak przedwojenni właściciele. Na domiar złego w latach pięćdziesiątych na okolicznych pagórkach pojawili się wiertacze, a w ślad za nimi ciężki sprzęt, który rozpoczął budowę kopalń. W najbliższej okolicy uzdrowiska budowano kopalnie Jastrzębie i Moszczenica. Pobyt w uzdrowisku stawał się coraz gorszy do zniesienia. Kuracjusze narzekali na hałas, kurz i błoto. Budynki były coraz rzadziej remontowane. Część zabiegów przeniesiono do Ustronia. W tej sytuacji kwestią czasu stawał się całkowity upadek działalności sanatoryjnej w Jastrzębiu-Zdroju. Ostatecznie stało się to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Mimo upływu ćwierć wieku od zamknięcia uzdrowiska w Jastrzębiu zachowała się większość obiektów posanatoryjnych. Obecnie park zdrojowy oraz zabudowa pouzdrowiskowa stanowią główną atrakcję turystyczną naszego miasta. Dodajmy, że unikatową na skalę całego regionu.